Hej, hej, czołem! Z tej strony DamiakerPL. Dziś będziemy grać w grę pod tytułem F E A R. Tak jest, suczki. Dobra, jedno jest pewne. W tej grze będę darł mordę. <laughs> O tak, w tą gierkę naprawdę zarąbiście długo się grało. Bardzo wygodnie się w nią grało przede wszystkim. O, ale naj... tym, na najsłabszym poziomie trudności, więc nie ma czym się chwalić. <laughs> Postanowiłem zrobić z tej gry zagrajmy wy, gdyż przykro mi się zrobiło, jak widziałem niektóre osoby. Znaczy, nie mówię o wszystkich. Chodzi mi o te osoby, które jak grały, to tylko bullet time, bo szczura zobaczyłem. Tak. Ktoś zobaczył szczurka i jep. Z bullet time'a musiał, jakby nie mógł normalnie trafić. Na każdego przeciwnika tylko bullet time. Czasami też jak robiłem, ale postaram się tego unikać. Poza tym, gra jest super, ale z tego, że na przykład jacyś młodsi widzowie mnie oglądają, to będę puszczał cenzurę, ale nie typu, że kur pip, tylko będzie cenzura, że jak zobaczymy coś bardzo brutalnego, jakiś bardzo brutalny obrazek, nie mam na myśli strasznego, że na przykład ammo nam wyskoczy i wtedy, o Boże, cenzura na to, a właśnie, nie wiem, jakieś kwadraciki, tylko po prostu będzie dużo krwi, będzie na przykład trochę tego, trochę tego, trochę tamtego, żeby to nie było nie wiadomo jakie, to na osłodę będę puszczał wam coś takiego. Dokładnie tak. To będzie trochę sponiaczona wersja firowa. Ale dobrze więc, olejmy to i zacznij, zabierzmy się za grę. Niestety z Fearem mam taki kłopot, że kiedy kto chce nagrywać, to muszę wyłączać mm, nagrywanie w czas, momentach, jak się ładuje gra. Bo gdyż wtedy mój komp przy tym nie wyrabia. Nie wiem czemu, ale okej. Skoro tak trzeba, to tak będzie. Będę grał na poziomie trudności normalnym. Oddajcie się pięknej cutscence, bo jest naprawdę tego warta. The universe name. Freeze and Assault Record. Yeah. Sir Entertainment Presents. I wsłuchajcie się ten soundtrack.
<laughs> Strach. Tu postawiłbym normalnie cenzurę, ale tego nie zrobię. <laughs> Uuu. Co tam jesz? Yy. Nie baw się jedzeniem. <laughs> Musiałem to powiedzieć, wybaczcie.
Yes.
Sorry to wake you, Senator. It's about Origin.
What happened?
There was an uprising. Fettel has taken command of the prototypes.
Fatal. Yeah.
God.
We can still resolve this discreetly, but we have to move fast.
Inception.
Oh, all right, all right. Let me make a few calls.
This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. If we contain him, we contain the situation.
Fucker's got an appetite.
W tej chwili mamy kontrolę nad kamerą.
I think he has an agenda. It's not just recreational. He's getting something out of it.
O, widzę czub mojego buta.
Essential vitamins and nutrients?
What's his story?
Property of Armacham Technology Corporation. They're working on a military contract to develop an army of clones that respond to a psychic commander. Top secret, of course. Fettel is one of the commanders.
You gotta be fucking kidding me. This is why nobody takes us seriously. Military clones.
A full battalion of them, highly trained and heavily armed.
<laughs> Batalion klonów!
A battalion? What are we supposed to do against a thousand super soldiers?
Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without having to wade through all those soldiers.
How do we find him?
Army came and planted a transmitter in his head.
To oni znajdą nas.
Should lead us right to him.
That's awfully convenient.
Assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work?
Że ja? Nie, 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 nie!
Him in the field? Are you crazy? He just transferred in a week ago.
Właśnie, nie mogę iść.
You've seen his training results. His reflexes are totally off the charts.
Mam plany. Chcę jeszcze pożyć.
I think he can handle himself.
Whatever, man.
Nie dam sobie rady.
It's your call.
Goddamn right it is.
I ty przeciwko mnie?
Don't worry. You'll be fine.
Nie, nie będzie. Eee. Halucynki.
What's the first thing you remember? You will be a god among men.
Gordon Freeman? <gasps> Widziałem Gordona Freemana. O, okej, jesteśmy w grze.
We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead. No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position?
Just say the word.
All right, move it out.
Okej, nasze, nasza misja. Ty, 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 ty. Mm. Musimy po prostu zbadać terytorium, czy nie ma tutaj właśnie Fettela. O to tutaj chodzi. W tej chwili mamy już kontrolę nad postacią. Nie mamy jednak jak tam pójść. A tam raczej nic nie ma. E, gościu, jesteś tu? <laughs> Coś tam walisz na tym swoim laptopie. E, gra jest moim zdaniem bardzo dobrze zrobiona. W grze możemy strzelać, przycelować, przy, a, przycelować. Zrobić zwykłe uderzenie bronią białą. Znaczy jaką białą? Pistoletem możemy jebnąć gościa. Jeb jak barlejka. Możemy zrobić coś a la e, Chuck Norris. Półobrót, yeah! Używając skoku i ataku broni i odepchnięcia, tak to będę nazywać. Takie pyk. I możemy jeszcze zrobić z buta wjeżdżam! Yeah! Z czego możemy tego używać też jako Prince of Persia. Tu, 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 tu. Haha. Często się tak bawię. Dobra. Nie warto tu tracić amunicji. Najpierw właśnie rozwalić bronią białą. Jeżeli chodzi o mnie, będę w to grał w ten sposób, iż będę, będę pokazała swoje odczucia. Nie na przykład, że ja się boję, ale idę dalej. Na przykład kiedyś przestraszę, to na przykład ucieknę gdzieś w kąt i sobie kucnę <laughs> i zacznę płakać do ściany. A wierzcie mi, ja mam takie coś, że ja się bardzo boję małych dziewczynek.
A więc pedoberem nie jestem. Mam oczywiście też latarkę, która mi się rozładowuje. Wspomnę już wcześniej bullet time. Jak w Matrixie. <laughs> Musiałem to zrobić. Coś bym zrobił, ale nie zrobię, bo nie wiem jak. Możemy oczywiście używać takich akcji. Szczur! Jakby to teraz mm, uznał jeden z moich przyjaciół. Aż się rozbryzgł! Okej. Halo? Boguś, Linda, jesteś tu? Boguś? Kć, kć, kć. Cześć, taś. Uuu, co to jest? Tak, ja mam się w tej grze takie coś, że usłyszę coś dziwnego i od razu uuu, ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Będę pokazał właśnie na samym końcu filmu będzie wskaźnik strachu, jaki dokonałem. Tam mam już swoje, tak jakby punktacje. Na przykład jak coś zrobię, to na przykład ile punktów strachu, ile punktów ujemnych do strachu. Nobody see anything. Słabe zawiasy mają.
Hey, bro, what took you so long?
Boguś! Siema, Linda.
Try to find a way around.
No spoko. <laughs> Okej, to akurat chyba będą dodatnie punkty. Za śmiech mam dodatnie punkty. <laughs> To epicko wyglądało, przyznacie. Słabe lustra! Dobra, przeładuję sobie, to jest tu właśnie w tej grze ważne. Co by nie było, trzeba sobie przeładować broń. Okej, teraz opowiem też trochę o mechanice gry. E, takie właśnie niebieskie strzykawki. Jeżeli je weźmiemy, to dostajemy pięć punktów do życia. Dodatkowe pięć punktów. I one są już na zawsze, więc warto się za tym rozglądać. Są jeszcze żółte strzykawki, które wydłużają nas, nasz pasek bullet time. O ty! O ty! O! Oż ty skubańcu, nie będę ciebie ammo marnować. Bo ammo jest tutaj jak złoto. Okej, kółko zrobiłem. Jak już mówiłem, seria będzie trochę sponiaczona. Ale już mam kilka fajnych pomysłów, co zrobić w tym pierwszym odcinku. Jest tam ktoś? Aha, biurko. I teraz. Nie, nie wyszło. Fuck off.
Aaaa! Zapomniałem o tym fejsie. Myślałem, że będzie tam dalej. Hmm. Dobra. Okej. To to był... Wujek? Wujek. Zapomniałem też właśnie wspomnieć, że możemy się wychylać. Bardzo żałuję, że w tej grze nie ma sprintowania. Okej, wy mnie tam nie chcecie. <laughs> Rozumiem. E, nie no, na serio. Otwierać. Tu Boguś Linda. mister Chair! mister Chair, what you doing? Dobra, nie będę porabiać PewDiePie'a. Ale go się bardzo polecam. To się na mnie gapi! Gin! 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 Japanese! <laughs> Dobra. Takie właśnie kłódki możemy sobie przestrzelić w pięknym stylu. I przeładować. Też właśnie w pięknym stylu. Halo? Kto sobie robi ze mnie jaja? To nie są jaja. Ja tu jestem z Feara. No, no i dupa spita. <gasps> Boguś!
Hold on a sec. Come on.
Wybaczcie za tego kata, bo gdyż zauważyłem, że e, Fear, znaczy mój Fraps nie lubi tych autosave'ów.
You ready?
<gasps> Boguś Linda się rozpływa, nie, Boguś. Urodziłem się tu? <gasps> Nie jesteś moim ojcem, na pewno nie. Moim ojcem jest Darth Vader. Uuu. Hej, Boguś.
Jyn!
W tym miejscu powiem tylko jedno.
Looks like we're too late, boss. Just leftovers.
Transmitter signal's coming from nearby. Gotta be around there somewhere.
I'll wait here for Jyn. You take a look around.
Nie! Ty idź, ja poczekam.
Get going.
Meh. No dobra. Eee. Tu ktoś powinien być? Czy nie? Okej. Okay. Aha!
Tu jest ukryta ściana. O! Ała. Ała, to bolało. Dobra, tu nie ma ukrytej ściany. I się rozbryznie ptaszek. Jep. Tu jest zrobię tak takiego dla jaj. Kamerka. Popsuta, ale zawsze kamerka. mister Chair! Co tu się działo? Co tu się działo? Gadaj. A ty słuchasz tego PewDiePie'ego. No dobra. PewDiePie! W tej grze jest bardzo dobry ragdoll. Yeah! Okej. Okay. Z buta wjeżdżam! Yeah! Hmm, tutaj nie. Coś wyczuwam. Nie wiem co, ale okej.
It's a trap!
Fuck!
Fatality.
Ała. E, co to było?
The dead man's name was Charles Haberger. I remember him. But are the memories mine or hers? It makes no difference. He deserved to die. They all deserve to die.
To jest poeta? Bo ja nie wiem.
Come in, over.
Okej.
What's going on?
My wstajemy.
I've lost Fettel's signal.
Dołącz do drużyny. Tak więc my dołączymy do drużyny i chyba na tym poprzestaniemy dzisiaj. Tytyt, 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 tytyt.
Understood. We'll be ready.
Le parkour! Yeah! Fatality! Tytyt. Ho, ho, ho! Hajo! Wiem, że tu jesteś. Nie, tu nikogo nie ma. Dobra. Nie wydurniamy się, tylko idziemy. I bardzo ładnie zamykam sobą drzwi.
He's pretty cute.
It's not what I meant.
To jest słodki? A.
Hey, back already? See anything?
Nie. Nie.
You guys about done up there? Our day's just getting started.
Ale on ma żuchwę.
You boys run along. I'll be busy here for a while.
Come on, make your push.
I've tried to forget. I've tried so hard to forget.
Tam, tam, tam i nie ma. <laughs>
These men are from F E A R. They are special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat.
Okej, to my spotkamy się w menu głównym.
Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not west. Team two will approach from the north.
Albo jeszcze nie.
Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Okay, let's saddle up.
Okej, tak więc my spotkamy się w menu głównym. I tam jeszcze kilka spraw obgadamy. Okej, witam was w menu głównym. Tak więc, tu jeszcze jest kilka dla was informacji. Mm, co do Beyonda. Dobra wiadomość. Niedługo znowu zagości na YouTubie, bo jestem już e, zwarty i gotowy do nagrywania go. Ale na razie zaczynam jeszcze Feara. Bo się tam muszę trochę przejść tej gierki, bo jak wiecie, musiałem znowu ją przechodzić od nowa. Nie, tylko raz mi się z tej wyskrzaniły. Ale muszę ją przechodzić od nowa. Jestem już blisko tego momentu, w którym skończyliśmy. I zebrałem tą perłę. No. Teraz muszę tylko tam dobiec do mm, tego Iris Network. A co do Raymana M, tu jest zła wiadomość. Raymana M już nie będzie. Niestety, mam z nim małe kłopoty. Jakie małe, duże kłopoty. Tak więc niestety Raymana M już nie będzie. Postaram się wymyślić coś na zastępstwo Raymana. Myślę się nad serią oczywiście M jak multiplayer, tam coś wykombinuję z chłopakami i z dziewczynami może też. <laughs> No. I co tam jeszcze? A właśnie, mam do was pytanie. E, znając to, jak mi nagrywa Fraps, odcinek nie będzie w jakiejś nie wiadomo jak super jakości, bo gdyż nie wiem, jak dobrze skonfigurować Frapsa. Jeżeli wy znacie jakieś dobre ustawienia Frapsa, to poproszę. E, albo jakąś fajną wersję Frapsa, to też bym poprosił o jakieś namiary na nią. Albo jakieś namiary właśnie, jak dobrze ustawić sobie Frapsa, żeby bardzo ładnie nagrywał, jak po zrenderowaniu w Windows Movie Maker też bardzo ładnie to wyglądało. No, to chyba byłoby na tyle. Z tej strony był oczywiście DamiakerPL. Zapraszam do komentowania, subskrybowania mojego kanału i niech moc strachu będzie z wami. Co ja pierdolę. Niech moc będzie z wami. Trzymcie się. Na końcu będzie pokazany wynik mojego strachu. Tak więc, do zobaczenia. See ya!
Aaaa! Aaaa!